To jeden szczegół decyduje, czy schab będzie soczysty czy suchy. Ten schab jest idealny na świąteczne kanapki, miękki, soczysty i pięknie się kroi. Koniecznie sprawdź mój sprawdzony przepis. Zaczynamy od solanki, bo to ona odpowiada za soczystość mięsa. Do garnka wlewamy litr dwieście wody, dodajemy liście laurowe, ziele angielskie, czarny pieprz. Dodajemy sól sześćdziesiąt pięć gramów, jedną łyżkę cukru, wstawiamy na gaz i zagotowujemy. W tym czasie bierzemy trzy cztery ząbki czosnku, rozgniatamy, obieramy i drobniutko siekamy. Posiekany czosnek dodajemy do solanki. Gotujemy wszystko razem około trzy cztery minuty. Gotową solankę zdejmujemy z ognia i zostawiamy do całkowitego wystudzenia. Następnie bierzemy około jednego kilograma schabu, może być odrobinę więcej. Mięso dokładnie oczyszczamy z błonek i zbędnych części. Teraz bardzo ważny krok. Bierzemy nóż albo wykałaczkę i nakłuwamy schab dookoła. Dzięki temu solanka lepiej wnika w mięso i równomiernie je marynuje. Tak przygotowany schab zanurzamy w solance i wstawiamy do lodówki najlepiej na noc, a idealnie nawet na całą dobę. Następnego dnia wyjmujemy mięso z solanki i bardzo dokładnie osuszamy je papierowym ręcznikiem, żeby nie było nadmiaru wody. W osobnej miseczce robimy marynatę. Dodajemy dwie trzy łyżki oleju, jedną łyżkę pieprzu świeżo zmielonego, jedna czubata łyżeczka papryki, jedna łyżeczka czosnku i jedna łyżeczka majeranku. Wszystko mieszamy razem. Soli już nie dajemy, bo mięso jest idealnie doprawione po solance. Tą mieszanką nacieramy dokładnie całe mięso. Teraz bardzo ważny krok. Rozgrzewamy suchą patelnię i obsmażamy schab z każdej strony. Tylko chwilę po to, żeby zamknąć soki w środku. Następnie przekładamy schab do naczynia żaroodpornego i wkładamy do piekarnika. Ale teraz uwaga, pieczemy w stu czterdziestu stopniach przez około jedną godzinę dziesięć minut. Ale po godzinie zaczynamy sprawdzać temperaturę w środku. Gdy schab osiągnie sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt siedem stopni w środku, wyjmujemy go z piekarnika. To jest idealny moment. Teraz bardzo ważne, zostawiamy schab do odpoczynku i wystudzenia minimum na godzinę bez krojenia. Po godzinie możemy kroić. Po przekrojeniu jest niesamowicie soczysty, miękki, lekko różowy w środku, absolutnie nie suchy. Jak go naciśniesz, aż puszcza sok.
Dokładnie taki powinien być idealny schab. Pięknie się kroi, oczywiście ostrym nożem, jest delikatny w smaku i świetnie pasuje do sosów. To jest najlepszy sposób na soczysty schab. Idealny na święta i na kanapki. Jeśli chcesz więcej sprawdzonych przepisów, subskrybuj mój kanał i koniecznie daj łapkę w górę.